Witam, dzisiaj pokażę, jak wykorzystać przewagę hetmana nad wieżą. Podstawą jest odganianie króla od wieży. Jak widzicie, król teraz przykleił się do wieży i będzie próbował jej bronić, aby hetman nie mógł jej zbić jakimś związaniem. Dlatego najpierw musimy sprawić, aby król musiał się odkleić od tej wieży. Czyli dajemy najpierw jakiegoś szacha i staramy się ograniczyć pola manewru króla. Jak widzicie, król się cofnął, już ograniczamy coraz bardziej jego ruchy. Przybliżamy naszego króla, żeby właśnie potem ewentualnie nim wkroczyć i jeszcze bardziej nim ograniczać ruchy przeciwnego króla, żeby w końcu zmusić przeciwnego króla do odklejenia się od wieży. Wieża, jak widzicie, rusza. Dlaczego? Ponieważ potem jest jakieś ryzyko króla na F6, wieży na B8. Czarny musi powoli tutaj wieża blokuje pole D7 i to jest niebezpieczne, dlatego musi się gdzieś ruszyć. Więc wieża C7, wieża C7, my szachujemy. Król przykleja się do wieży, to jest jego jedyny ruch, który aktualnie był w stanie przykleić się do wieży. Tak? Nie ruszył się tutaj na E8, bo wtedy odkleiłby się od wieży, my byśmy zbili tą wieżę. Więc król C8. Przybliżamy króla po raz kolejny, ograniczając ruchy. Po raz kolejny było ryzyko tego mata, dlatego wieża B7. Tak więc cały czas próbujemy ograniczyć ruchy. Jak widzicie, w końcu po tym ruchu udało się oddzielić wieżę odkleić wieżę od króla, ponieważ tutaj już wieża nie chciała ruszyć po raz kolejny na 7, bo tutaj już coraz bliżej rogu, coraz bliżej matu, coraz ciężej by było się tu bronić, dlatego bot zdecydował się odkleić króla od wieży. Teraz próbujemy dawać szachy, cały czas próbujemy dawać szachy, aby w końcu związać jakoś tak wieżę i króla, aby móc wziąć za darmo wieżę. Jak widzicie, w końcu się to udało. Szach dający możliwość zbicia wieży. Zawsze będziecie mogli do czegoś takiego doprowadzić, wystarczy, że właśnie będziecie próbować, tak jak na tym filmie, najpierw ograniczać ruch i odkleić króla od wieży, a potem po prostu stopniowo szachować, doprowadzając do takiej sytuacji. Teraz, tak jak na filmiku o tym, jak zmatować królem i wieżą, to bardzo podobna sekwencja. Musimy zagonić króla na linię H i dać mu mata, tak samo jak... Nie będę teraz tego powtarzał, bo wszystko szczegółowo opisałem w filmie o tym, jak zmatować królem i wieżą. A więc tak się prezentuje wykorzystanie przewagi hetmana nad wieżą. Mam nadzieję, że się spodobało i elo.